Szakszuka na śniadanie, a może ją lekko podkręcimy makrelą w pomidorach i dopiero wtedy nabierze pełni smaku. Koniecznie zapisz ten przepis na później. Do mojej autorskiej wersji potrzebujemy pomidory, sparzyć, zdjąć skórkę i pokroić na małe kawałki. Na średniej patelni na oliwie podsmażamy posiekaną czerwoną cebulkę, a następnie dodajemy drobno pokrojoną paprykę. Przesmażamy razem, dodajemy przyprawy, po trzydziestu sekundach pomidory mieszamy, dusimy pod przykryciem do miękkości. Następnie otwieramy najlepszą makrelę w pomidorach od King Oscar i dodajemy zawartość puszki do naszych pomidorów. Lekko mieszamy, doprawiamy do smaku. W kolejnym kroku dodajemy jajka, dusimy na średnim ogniu pod przykryciem kilka minut, aż białka się zetną, a żółtka będą nadal płynne. Pod koniec można dodać trochę świeżego szpinaku, fety, listki bazylii. Pyszne, zdrowe, sycące śniadanie gotowe w kilka minut.